Z pozoru Alexis miała wszystko. Wolność, pieniądze, kochającego męża i rodzinę. Niestety, pomimo tego wszystkiego, jej życie zakończyło się zdecydowanie zbyt szybko. Alexis Leigh Robinette urodziła się 25 stycznia 1994 roku i dorastała w północno-zachodniej Pensylwanii wraz ze swoimi rodzicami i dwiema młodszymi siostrami. Jej rodzina przedstawiana jest w mediach jako idealna rodzina, która trzymała się razem, wszyscy się kochali, byli dla siebie dobrzy i wspierali się nawzajem. A sama Alexis opisywana jest jako życzliwa i hojna. Miała zdecydowanie ścisły umysł, uwielbiała się uczyć i śmiało dążyła do swoich celów. Alexis ukończyła szkołę średnią w 2012 roku i wyjechała na uniwersytet w Pittsburghu, gdzie studiowała biologię, żywienie i psychologię. College ukończyła 4 lata później, w 2016 roku, jako najlepsza w swojej klasie. Planowała pójść na studia medyczne, ale zdecydowała się zrobić sobie rok przerwy, aby w tym czasie podróżować i odpoczywać. Przeniosła się również do Odessy w Teksasie. W Odessie dostała pracę w barze sportowym Twin Peaks. Był to bar w stylu Hooters, z kelnerkami w skąpych ubraniach. Alexis dobrze tam sobie radziła, miała dar szybkiego zaprzyjaźniania się, była lubiana i sama lubiła tę pracę. Była zaręczona, ale w 2017 roku jej związek zakończył się. To właśnie przyjaciele z Twin Peaks wspierali ją i dzięki nim udało jej się przetrwać ten trudny czas. W Twin Peaks poznała również swojego przyszłego męża, Toma Sharkey. Tom był stałym klientem i pracował jako konsultant na polu naftowym. W tym czasie był już rozwiedziony i miał dwójkę dzieci. Tom był już po 40, a Alexis dopiero co wkraczała w swoje dorosłe życie i była po 20. Nie przeszkadzała im jednak różnica wieku i wkrótce zaczęli się spotykać. Połączyła ich pasja do podróży. W tym czasie Alexis pracowała w Twin Peaks i miała również kilka pobocznych prac. Właściwie cały czas była w pracy. W pewnym momencie rzuciła pracę w barze i została sprzedawcą produktów do pielęgnacji włosów Monat. Monat jest firmą działającą na zasadzie marketingu wielopoziomowego, coś jak Avon czy Oriflame. Szybko okazało się, że Alexis miała naturalny talent do sprzedaży i już po miesiącu w Monat mogła rzucić swoją poprzednią pracę, a na początku 2020 roku została dyrektorem wykonawczym. Wciąż rozwijała także swój Instagram i zaczęła przyciągać mnóstwo obserwatorów.
Gdy miała 26 lat, miała nieco ponad 20 tysięcy obserwatorów na Instagramie i była bardzo aktywna w mediach społecznościowych. Jej matka wspominała, że Alexis uwielbiała to. W połowie 2019 roku Tom i Alexis byli już zaręczeni i postanowili przenieść się do Colorado. Zanim to jednak zrobili, wyjechali na 25-dniową podróż po kilku stanach. Teraz możecie oglądać przebitki filmu, który Alexis wrzuciła na swój kanał na YouTubie właśnie z tej podróży. Większość zdjęć w moim filmie również pochodzi z jej Instagrama, a link oczywiście znajdziecie w opisie. W grudniu 2019 roku Tom i Alexis pobrali się i przeprowadzili się do Houston w Teksasie. Dzięki aplikacji na telefon Alexis szybko znalazła tam grupkę przyjaciół, z którymi bardzo chętnie spędzała wolny czas.
She moved here in January and we met, within weeks of her moving here. She was always happy, always had a smile on her face. A lot of people looked up to her. She was just very, very positive. Loved being an influencer, as you can see.
Alexis i jej przyjaciółki praktycznie codziennie kontaktowały się ze sobą za pomocą grupowego czatu. Właściwie to Alexis była tam jedną z najbardziej aktywnych osób i zwykle gdy ktoś coś tam napisał, to ona odpisywała jako pierwsza. Co ciekawe, Alexis rzadko jednak zabierała Toma na spotkania ze swoimi przyjaciółmi i na spotkaniach z nimi rzadko nawet o nim wspominała. W październiku 2020 roku wyjechały na podróż do Marfy w Teksasie. Tom nie towarzyszył im. Podczas tej podróży Alexis wyznała jednej ze swoich koleżanek, że martwi się o swoje bezpieczeństwo. Nie wiadomo, czego się bała, ale jej przyjaciele powiedzieli, że ona i Tom mieli problemy małżeńskie.
I looked at her and I was like, she's petrified. This girl is scared for her life.
Matka Alexis, Stacy, po raz ostatni rozmawiała ze swoją córką w środę, 25 listopada 2020 roku, dzień przed Świętem Dziękczynienia. Alexis nie spędzała tego święta ze swoją rodziną, co według nich było dosyć nietypowe, tym bardziej, że z powodu pandemii nie widzieli się od prawie roku. Podczas tego telefonu Alexis powiedziała jednak, że przyjedzie do nich na Boże Narodzenie. Właściwie to nie mogła się już tego doczekać i była na etapie szukania najlepszych biletów lotniczych. Następnego ranka, w czwartek, święto Dziękczynienia, Alexis wysłała krótkiego SMS-a do swojej mamy z życzeniami.
Ranek spędziła w domu, a po południu udała się do swojej przyjaciółki Tani, aby świętować razem z jej rodziną i innymi przyjaciółkami. Co ciekawe, na tym spotkaniu również nie była Toma, co jest chyba dosyć nietypowe. Alexis i Tom byli małżeństwem dopiero od niecałego roku, więc wydawałoby się, że wszystkie święta będą chcieli spędzać razem. Tymczasem jednak tak nie było i Alexis spędzała ten czas ze swoimi przyjaciółmi. Alexis została w domu Tani do około północy, a następnie pojechała ze swoimi znajomymi do baru, gdzie została do około 3:00 nad ranem. Następnie wysłała SMS-a do Tani, że przyjedzie do jej domu po swoje rzeczy, ale Tania już wtedy spała i nie odczytała tej wiadomości. Mimo to Alexis przyjechała do jej domu, zabrała swój samochód i najprawdopodobniej pojechała do swojego domu. Następnego dnia był Czarny Piątek, a więc bardzo pracowity dzień dla Alexis i całej jej ekipy z Monet. Jej koledzy z pracy od rana udostępniali wpisy w mediach społecznościowych, jednak co nietypowe, Alexis tego nie robiła. Było to do niej bardzo niepodobne, ponieważ to ona zawsze namawiała innych do używania mediów społecznościowych w celu sprzedaży. Około 17:30 na czacie grupowym wysłano wiadomość z telefonu Alexis. Kobieta chciała wyjść wieczorem i pytała o plany swoich przyjaciół. Był to jednak długi weekend po święcie Dziękczynienia, więc większość z nich miało już jakieś inne plany. Postanowiły jednak spotkać się następnego dnia, w sobotę, na wieczorze filmowym. Przyjaciele Alexis po raz ostatni mieli z nią kontakt telefoniczny około godziny 18. Podczas tej rozmowy powiedziała, że z kimś się pokłóciła i wyszła z domu. Nie powiedziała jednak konkretnie, z kim się pokłóciła. Gdy później jej przyjaciele próbowali się do niej dodzwonić, włączała się już tylko poczta głosowa.
She was actually at my house on Thanksgiving. We spent Thanksgiving together with my family. We had made plans Friday to get together Saturday. And the last time I spoke to her was Friday around 6 o'clock.
Kilka godzin później, około 23:00, Tom wysłał SMS-a do Johna, jednego z przyjaciół Alexis. Zapytał go w nim, czy wie, gdzie jest Alexis. Jak widać, był to dosyć nietypowy SMS dla Johna i od razu oddzwonił do Toma. Tom podczas 45-minutowej rozmowy powiedział, że pokłócił się z Alexis, po czym ta wybiegła boso z domu, przeszła przez płot i wsiadła do czarnego samochodu i po prostu odjechała. Od tamtej pory jej nie widział. Co ciekawe, później Tom zaprzeczał, aby pokłócił się z Alexis. Powiedział, że kiedy ostatni raz ją widział, powiedział jej tylko, że nie może prowadzić samochodu pod wpływem, ale żadnej kłótni ani awantury nie było. Co jeszcze bardziej ciekawe, przez następne tygodnie Tom wielokrotnie zmieniał swoją wersję tego, co wydarzyło się tego piątkowego popołudnia.
Policji powiedział na przykład, że wychodząc z domu Alexis miała na sobie dresy i buty do biegania, a nie, że była boso. W jednej wersji powiedział, że zostawiła swój telefon w domu, a w innej, że wzięła go ze sobą, dzięki czemu mógł użyć aplikacji, aby ją namierzyć. Podobno śledził czarny samochód, do którego wsiadła, aż w końcu stracił sygnał i wjechał na stację benzynową, aby się uspokoić. Podobno stał tam przez 2 godziny, podczas których zastanawiał się, co ma zrobić, aż w końcu zaczął dzwonić do ludzi, pytając o Alexis. Następnego ranka, w sobotę 28 listopada, przyjaciele Alexis zaczęli pisać na czacie grupowym, aby zaplanować wspólny wieczór. Alexis nie udzielała się, co było do niej niepodobne. Nie odbierała też telefonów oraz nie napisała nic na swoich mediach społecznościowych przez jakieś 12 godzin. Sprawiło to, że jej przyjaciele zaczęli poważnie się niepokoić. Około 12:30 Tania pojechała do domu Alexis i Toma, jednak nikt jej nie otworzył. Tania i jej przyjaciele zastanawiali się, co mają zrobić i pomyśleli, że może to nadmierna reakcja, ale muszą zadzwonić do matki Alexis. Nie wiedzieli o tym, że mama Alexis, Stacy, zgłosiła już zaginięcie Alexis na policji, po tym jak dowiedziała się od Toma, że nie ma z nią kontaktu. Stacy nie rozmawiała ze swoją córką codziennie, ale Alexis zawsze miała telefon przy sobie. Był on jakby przedłużeniem jej ciała i zawsze odbierała telefon od swojej mamy. Tym razem jednak włączała się poczta głosowa. Po tym jak przyjaciele Alexis skontaktowali się z jej mamą, zaczęli publikować posty w mediach społecznościowych, mając nadzieję, że w ten sposób ją znajdą. W tym czasie jednak nikt nie wiedział, że Alexis już nie żyje.
I went to her apartment, knocked on her door,
When no one answered, not knowing that hours earlier, just 3 miles west of her apartment, Alexis Sharkey was found dead. Her naked body spotted by a City of Houston Public Works crew.
just threw her on the side of the road naked like garbage.
Tego sobotniego ranka około 8:30 pracownik zajmujący się wywozem śmieci znalazł nagie zwłoki młodej kobiety. Natychmiast zadzwonił do swojego kierownika, mówiąc mu: Wydaje mi się, że widzę ciało, ale nie jestem pewien, czy to manekin, czy coś. Kierownik powiedział temu mężczyźnie, aby kontynuował swoją trasę, a tymczasem on sam wraz z innym pracownikiem pojechał na to miejsce. Tam od razu zauważyli wystające z krzaków stopy Alexis. Oczywiście od razu zadzwonili na policję. Później ten kierownik mówił w mediach, że ciało Alexis było niesamowicie czyste, jakby dopiero co wyszła z wanny. Najprawdopodobniej leżało tam przez całą noc. Tom zidentyfikował zwłoki jako ciało swojej żony.
Nagie ciało Alexis leżało w pobliżu autostrady międzystanowej numer 10, około 27 km na zachód od Houston. Było to tylko 5 km od ich domu. Na jej ciele nie było żadnych fizycznych obrażeń ani śladów walki. Dopiero 2 miesiące później, w styczniu 2021 roku, media obiegła informacja, że Alexis została uduszona. Według raportu lekarza sądowego jej śmierć została uznana za zabójstwo. Zanim jednak podano tę informację, w mediach spekulowano, że Alexis mogła przedawkować. Jej przyjaciele jednak zdecydowanie temu zaprzeczyli, ponieważ Alexis zawsze trzymała się z dala od narkotyków i wiele z jej przyjaciółek było już matkami, więc nie w głowie im były takie rzeczy. Po tym, jak znaleziono martwe ciało Alexis, Tom opublikował w swoich mediach społecznościowych serię archiwalnych zdjęć Alexis, w tym fotografię w sukni ślubnej. Napisał na przykład: Kochanie, proszę daj mi siłę. Czy pamiętasz, jak rozmawialiśmy i żartowaliśmy o starzeniu się? I powiedziałaś, że to jedyna rzecz, w której nigdy mnie nie pokonasz. I tak bardzo się śmialiśmy, ponieważ tak bardzo lubisz konkurować. Napisał również: Sprawiłaś, że życie było niesamowite. Byłaś sensem mojej egzystencji, moim przeznaczeniem. I pokazałaś mi, jak to jest naprawdę kochać. Podziękował również wszystkim zaangażowanym za pomoc w poszukiwaniach. Oczywiście od razu pojawiły się spekulacje, że to właśnie Tom musiał mieć coś wspólnego ze śmiercią Alexis, więc w swoim poście zwrócił się także do tych, którzy według niego gadają bzdury na temat jego rzekomego związku ze śmiercią swojej żony. W tym czasie jednak wydawało się, że 49-letni Tom jest głównym podejrzanym. Szybko wyszło na jaw, że Alexis planowała złożyć wniosek o rozwód. Podobno dokumenty zostały już nawet sporządzone i czekały tylko na podpisy. Dodatkowo, krótko przed śmiercią Alexis, ona i Tom podzielili swoje konta bankowe. Alexis mówiła także swoim przyjaciołom, że Tom często jest wobec niej kontrolujący i manipuluje nią. Czasem dla zabawy dusił ją, co doprowadziło nawet do utraty przez nią przytomności. Oczywiście może mieć to związek z jakimiś zabawami w sypialni i o ile oboje się na to zgadzali, to było całkowicie okej. Ale nie wydaje mi się dobrą zabawą, gdy on przydusza ją do takiego stopnia, że aż mdleje i budzi się jakiś czas później. To duszenie zgadzałoby się także z przyczyną jej śmierci. I przez to też pojawiły się spekulacje, że może i tym razem dla zabawy ją dusił i skończyło się to tragicznie.
Tom z kolei zaprzeczył, aby kiedykolwiek myśleli o rozwodzie. Powiedział, że jego żona nie zawsze była tą uśmiechniętą i beztroską dziewczyną z Instagrama. Często musiał ją pocieszać i jej pomagać. Jednak ich małżeństwo było szczęśliwe. Matka Alexis, Stacy, również nie słyszała o żadnych problemach w związku jej córki. Oczywiście Alexis była dorosła i nie musiała jej mówić wszystkiego, a może nawet nie chciała, aby jej nie martwić. Niemniej na samym początku Stacy mówiła, że Tom nie mógł mieć nic wspólnego ze śmiercią jej córki.
I know that when we spend time together, we enjoy him and we've had fun with him. I know that I've never been fearful of my child around him. He works internationally, and so he comes and goes a lot. But really, to simplify it, I'm very neutral on that. I'm not.
Po jakimś czasie musiało się to jednak zmienić. Pod koniec grudnia rodzina Alexis zorganizowała spotkanie w Pensylwanii, aby powspominać Alexis i uczcić jej życie. Na tym spotkaniu pojawili się wszyscy, oprócz Toma. Podobno to rodzina Alexis go nie zaprosiła, ponieważ nie był tam mile widziany. Okazało się również, że 18 stycznia Tom wciąż nie odebrał ciała swojej żony, co sprawiło, że rodzina Alexis musiała z nim walczyć o dostęp do tego ciała. Matka Alexis zaproponowała, aby jej córka została pochowana w Pensylwanii, ponieważ w Houston mieszkała dopiero od roku. Wydawało się, że Tom nie ma nic przeciwko, jednak w pewnym momencie przestał odbierać telefony od swojej teściowej i nie odbierał ich przez 2 tygodnie. Było to o tyle istotne, że Tom został wpisany w aktach lekarza sądowego jako najbliższy krewny Alexis. W związku z tym rodzina Alexis nie mogła ani zobaczyć jej ciała, ani tak naprawdę zaplanować nic w sprawie pogrzebu. Dopiero później najbliższą osobę w aktach zmieniono z Toma na jej rodziców i mogli przetransportować jej ciało do Pensylwanii, a następnie wyprawić skromny pogrzeb. Już po śmierci Alexis wyszło na jaw, że na początku listopada, podczas podróży do Tulum w Meksyku, kobieta poznała niejakiego Sebastiana, który był DJ-em z Houston. Nie wiadomo, czy mieli ze sobą romans, ale przyjaciele Alexis powiedzieli, że zdecydowanie coś pomiędzy nimi zaiskrzyło. Dodatkowo to właśnie z nim Alexis spotkała się w barze w święto Dziękczynienia.
Na ten moment, czyli końcówkę kwietnia 2021 roku, to właściwie wszystko. Policja jak dotąd nie dokonała żadnych aresztowań, a śledztwo jest nadal w toku. Oczywiście w sprawie pojawiło się mnóstwo teorii. I oczywiście głównym podejrzanym jest Tom. Wydaje się, że to właśnie Tom po raz ostatni widział Alexis. To on pokłócił się z nią w noc jej zaginięcia. I to on później zmieniał zeznania, co jest bardzo dziwne. Bo jeżeli nie miał nic na sumieniu, to po co to robił? Mógł po prostu od początku do końca mówić prawdę. Dodatkowo dziwne jest dla mnie to, że przez 2 miesiące nie odebrał ciała swojej żony. Wydaje mi się to najnormalniejszą sprawą na świecie, aby chcieć pochować swojego zmarłego krewnego, urządzić mu pogrzeb, pożegnać się z nim, uczcić jego życie. Tymczasem wydawało się, że Tom nie ma takiej potrzeby. Oczywiście Tom do tej pory nie został aresztowany, ani nie zostały mu postawione żadne zarzuty. A więc może policja wie o czymś, o czym my nie wiemy i tak naprawdę Tom jest niewinny. To, że Tom zabił Alexis, nie jest oczywiście jedyną teorią. Mówi się również o tym, że Alexis mogła zostać zamordowana przez Sebastiana. Być może po kolacji w święto Dziękczynienia chciała zakończyć z nim znajomość i coś poszło nie tak. Mówi się także o tym, że być może Tonia lub któryś inny z jej przyjaciół mógł mieć coś wspólnego ze śmiercią Alexis. Właściwie cała oś czasu oraz informacje o życiu Alexis w bardzo dużej mierze pochodziły od jej przyjaciół i mogli oni chcieć, aby to wszystko wyglądało tak, że to Tom ją zabił. Mówiąc o Toni, zawsze pojawiają się w komentarzach informacje, że kobieta pojawiła się w 2019 roku w programie telewizyjnym, podczas którego wykonano jej 8 operacji plastycznych jednego dnia, aby jak najbardziej upodobnić ją do Meghan Markle. Oczywiście nie ma to żadnego związku z tą sprawą, ale jeżeli będziecie chcieli dalej badać ten temat, to pewnie natkniecie się na takie informacje. Oczywiście tożsamość zabójcy Alexis mogła nie pojawić się w tym materiale. Być może był to jakiś anonimowy stalker, który od dawna ją obserwował i miał obsesję na jej punkcie. A może był to też przypadkowy morderca. Może kobieta pojawiła się w niewłaściwym miejscu, w niewłaściwym czasie. Trudno wykluczyć jakąkolwiek z tych opcji, jednak mam nadzieję, że wkrótce ta sprawa zostanie rozwiązana, a policja znajdzie prawdziwego mordercę Alexis. Na dzisiaj to już wszystko. Jestem bardzo ciekawa, jakie są wasze teorie w tej sprawie i czy uważacie, że zabił Tom, Sebastian, któryś z jej przyjaciół, czy może ktoś inny. Podzielcie się koniecznie tym w komentarzach. Trzymajcie się bezpiecznie i do usłyszenia niedługo.